Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Reserved i nagrywam dla Was nowości. Część druga, tak jak mówiłam wczoraj, podzieliłam ten filmik, więc serdecznie Was zapraszam do oglądania. I tutaj, jak widziałyście, piękny kombinezon na manekinie. To jest tutaj linia też z lnem, sto sześćdziesiąt złotych, dwa iks el największy rozmiar. Z tyłu mamy plecy takie fajne, odsłonięte, zawiązywane są na supeł. I tutaj zauważyłam, że też właśnie jest ten kombinezon, czyli mamy spodnie tutaj w całości tak jakby z bluzką. Jest jeszcze właśnie w kolorze czerwonym i czarnym, także mamy wybór. Jest troszkę wyprzedaży, ponieważ sama rozglądałam się za torebką, to tutaj przyjrzałam się, akurat mi się osobiście te torebki nie za bardzo widziały, ale każdy ma swoje preferencje, więc Wam pokazuję. Tutaj macie akurat wyprzedaże po osiemdziesiąt złotych, po dziewięćdziesiąt torebki, także myślę, że u Was w sklepach też się coś takiego pewnie pojawi i na stronie również, więc warto sobie też zaglądać, może macie jakąś upatrzoną. Tutaj bardzo ciekawa spódnica, zobaczcie, takie paski, również jest to taki ażurek, dzianinka. I zobaczymy jeszcze cenę, fajne połączenie kolorystyczne, sto czterdzieści złotych kosztuje, iks el ka jest największym rozmiarem, jak widziałyście, takie rozcięcie z tyłu jest. Do tego można dobrać sobie bluzeczkę, czyli taka jakby z sto złotych iks el ka, największy rozmiar. Boże, jak one się nazywają te koszulki? No dobra, <laughs> niech będzie, nie mogę sobie przypomnieć. Tutaj mam fajną kamizelę za sto osiemdziesiąt złotych, dwa iks el, największy rozmiar, w takie paski. Tutaj macie do tego też spodnie, wiadomo, że niekoniecznie, ale w komplecie wyglądałoby to super, sto sześćdziesiąt złotych i dwa iks el macie największy rozmiar i to jest też taki w dotyku materiał, jakby połączenie z lnem. Tutaj, kochani, zwróciłam uwagę na co? No na paseczki. Uwielbiam sama paseczki, chociaż już tak staram się coraz mniej, a i tak wpada do <laughs> mojego koszyka trochę rzeczy w paski. Tutaj bardzo ładne takie, no masywna taka ta koszulka, osiemdziesiąt złotych, iks el ka, największy rozmiar i to jest raczej taki granatowy w połączeniu z bielą. Tam jakieś bordo jeszcze wisi, jakieś beże, słuchajcie, tutaj macie też spodenki i koszulki oczywiście z nadrukami, jest ich bardzo dużo. Na kolejny stół z tymi koszulkami i takich stołów, wierzcie mi, w tym sklepie jest chyba ze cztery, więc mamy wybór, ale tutaj mnie przygnało do takiej pięknej bluzeczki, z tyłu cała koronkowa, przód też tutaj ma wstawki z koronki przy ramionach, bardzo ładnie wygląda, ona jest jeszcze w kolorze czarnym, macie ją w cenie sto dziesięć złotych, do rozmiaru iks el występuje, fajna propozycja do jakichś spodni na przykład. Tutaj też fajna kamizela, ona tutaj ma największy rozmiar dwa iks el.
Z tego co widzę, cena sto pięćdziesiąt złotych, jest kolor czarny i tutaj do tego możemy dobrać spodnie, które są również w kolorze czarnym i mają bardzo ładne zaszywki z przodu, mają oczywiście zamek, guzik. Ten materiał jest taki cieńszy, jak widzicie, nawet trochę prześwituje on, więc taki typowy materiał letni, nie jest to jakiś gruby materiał. I teraz, jeżeli chodzi o spodnie, to mamy cenę sto sześćdziesiąt złotych i dwa iks el również tutaj jest największym rozmiarem. Widzę, że są też spodnie takie same w kolorze żółtym. Niestety kamizelek nie widziałam, więc nie wiem, czy zostały, może ktoś wykupił, może na stronie, jakbyście chciały, są jeszcze dostępne. No i przyglądam się tutaj takim dzianinowym, cieniusieńkim koszulkom, bluzeczkom w zasadzie. Bardzo ładnie wyglądają. To jest gran-, granatowy w połączeniu z bielą. Super to wygląda. Ten pierwszy kolor taki nieokreślony, taki beż, ale wpada trochę tak mi w jakąś inną barwę, taki jakby fiolet, coś takiego i macie ją jeszcze w kolorze zielonym. To jest tył bluzki, słuchajcie, taki okrągły dekolt, osiemdziesiąt złotych, one kosztują do Elki, natomiast przód to jest właśnie tutaj ta fałeczka, także myślę, że bardzo fajne mm, propozycje, jeżeli chodzi o takie dzianinowe bluzki. I tutaj też od razu wiszą bardzo fajne spodnie szerokie na gumce, więc też wygodne i właśnie do tych bluzek super by wyglądały. Macie w kolorze białym sto dziesięć złotych, dwa iks el największy rozmiar z tego. I widzę, że jest jeszcze w beżu i macie jeszcze kolor, jaki to kolor? Albo granatowy, albo czarny, bo teraz już, słuchajcie, nie dojrzę. A, tutaj mamy shorty, tam to były spodnie. E, tu mamy shorty, przepraszam Was bardzo. Shorty oczywiście były już pokazywane któryś ze wcześniejszych filmików, e, także serdecznie zapraszam również na wcześniejsze moje filmy, na pozostałe filmy. I tutaj macie, tak jak mówiłam, kolejny stół z koszulkami, te super też z tymi perłami, osiemdziesiąt złotych. E, akurat ten X L K, e, tutaj takie przyszyte, e, rzeczy, ta sama cena do X L-ki, e, przyszyte takie właśnie perełeczki, no takie wakacyjne klimaty, bardzo fajne. E, I co jeszcze ciekawego, mm, idę chyba do koszuli, koszula akurat jest z długim rękawem, e, takie paseczki pionowe, sto dwadzieścia złotych kosztuje. E, tutaj macie kolejną fajną białą kamizelę w cenie sto trzydzieści złotych. E, do tego można dobrać sobie spodnie, spodnie już takie zwężające się nogawki, jeżeli chodzi o nogawkę, sto czterdzieści złotych, dwa iks el tutaj największy rozmiar, e, i taka fajna też sukienka. Ona jest cała taka właśnie wyszyta, wyhaftowana, tutaj z tyłu po bokach są tylko te gumeczki, e, takie wstawki, że wiecie, <laughs> trochę można rozciągnąć, dwieście dwadzieścia dziewięć, tam dwieście trzydzieści iks el ka. Największy, tutaj takie basicowe też koszulki po sześćdziesiąt do iks el-ki. Macie biały z czarnym i czarny z białym. E, I W zasadzie granatowy z białym. Piękna też sukienka, bardzo mi się podoba w tym granacie. Bardzo ładny ten przód, kosztuje dwieście złotych, dwa iks el tutaj największy rozmiar. Ona jest taka bez rękawków, tył się tak prezentuje, ładnie zrobiony karczek, takie fajne tutaj zakładeczki porobione z przodu, z tyłu, bardzo ciekawa sukienka. I tutaj też bardzo ciekawie wyglądają te dzianinowe polówki w cenie stu złotych do iks el-ki. Macie połączenie znowu granatu z bielą i do tego na przykład spódnica. Może być, nie musi, można osobno i wtedy z czymś innym, jakąś inną górą. sto dwadzieścia złotych kosztuje, iks el-ka jest największym rozmiarem. Bardzo fajnie też to wygląda, przynajmniej w sklepie. Słuchajcie, znalazłam jeszcze takie z takim rękawkiem tutaj założonym, takie t-shirty. One są w cenie pięćdziesiąt złotych, występują do iks el-ki. I tutaj macie jeszcze beżowy i taki ekri. Oczywiście tutaj się coś światło zmieniło na żółty, więc troszeczkę macie przekłamanie kolorystyczne. O, i wracamy do normalnego obrazu. Tutaj jeszcze znalazłam takie bardzo fajne klapki w cenie stu siedemdziesięciu złotych. I słuchajcie, one są tutaj ze skóry, macie wkładkę skórzaną i tutaj górę ze skóry, więc to jest taka, powiedzmy, jak oni to tutaj określają, propozycja premium. No i kolejne piękne koszulki. Tutaj mamy za sześćdziesiąt złotych do Elki. E, bardzo mi się podobają te paseczki. Słuchajcie, no ja jestem fanką pasków, jeszcze tylko to czerwone serduszko również e, ładnie to wygląda, sześćdziesiąt złotych. Kosztuje iks el-ka, największy rozmiar, taki bardzo słodki ten różowy kolor, taki cukierkowy. I jeszcze fajny komplet. Można też oczywiście osobno, ale fajnie by to wyglądało razem. Tutaj macie w zieleni z białym są oczywiście kieszonki. Wygodna propozycja, ta nogawka jest taka no, szersza, sto dziesięć złotych, dwa iks el największy rozmiar i do tego właśnie macie koszulę. Koszula jest z kołnierzykiem na guziczki, z kieszonką i jest związana dołem, kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. iks el to największy rozmiar. Bardzo ładnie to wygląda. Z tyłu jest gładka, także nie ma już tutaj żadnych karczków, zaszewek i tak dalej. Jeszcze Wam pokażę tutaj z manekina propozycję sukienki. Jak widzicie, tutaj ma gumę, bardzo podobna, no troszkę, bo tam w pasie jeszcze miałam tą Sinsaya, co mierzyłam, w ostatnim mierzymy, a ta tutaj ma tylko u góry tą gumę, z tyłu i z przodu, kosztuje sto czterdzieści złotych. iks el jest największym rozmiarem i macie tą sukienkę jeszcze w kolorze biało-niebieskim. I kochani, tutaj mamy jeszcze taką sukieneczkę krótszą, z bardzo ciekawymi rękawkami. Tutaj akurat w kolorze czarnym.
E, I mm, z tyłu jest ona zapinana na zamek. Tutaj mamy cenę sto trzydzieści złotych. L-ka jest największym rozmiarem i ona, z tego co kojarzę, też będzie występowała w kolorze jasnym. O, taki zameczek tutaj z tyłu. Także taka, wiecie, mała czarna. Zawsze się przyda na lato, też może być. I właśnie jest jeszcze taka w kolorze śmietankowym. I kochani, na dzisiaj to będzie już wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za komentowanie. E, oczywiście proszę jak zawsze o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. No i widzimy się lub słyszymy w kolejnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Buziaki dla Was. Pa, pa!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.